Cześć. Jeżeli wasz fotelik ma srebrne napisy, które wyglądają tak jak u mnie, czyli już trochę się wytarły, a chcielibyście, żeby wyglądało to tak jak wyglądało na samym początku, to polecam Wam zakupić sobie po prostu markera z farbą. Ja akurat kupiłem coś takiego. Jest to sprzedawane w pewnym markecie z jakimś owadem jako marker do nagrobków. I powiem Wam, że bardzo ładnie tutaj pasuje. Tak wygląda napis z tej strony, a z drugiej strony już go odświeżyłem i wygląda tak. Pomijając moje zdolności, powiem Wam, że naprawdę efekt jest bardzo fajny. I fotelik w tym miejscu znowu wygląda jak nowy. Zwłaszcza, że sam fotelik nie jest podniszczony. Ciężko mi będzie tutaj Wam jedną ręką to zaprezentować, ale spróbujemy tutaj kawałek tego logo poprawić i zobaczycie, jak wygląda efekt. O, trzeba będzie tutaj wytrzeć. Ale wygląda to bardzo ładnie. A więc polecam Wam taką zabawę i od razu fotelik zyska na wyglądzie. Na dziś to wszystko. Dzięki, cześć.